Województwo podkarpackie. Region obfitujący w liczne atrakcje turystyczne, obszary ochrony przyrodniczej oraz żywą kulturę ludową i tradycje kulinarne. Bogactwo atrakcji turystycznych co roku przyciąga coraz więcej turystów. Czy wiedzą, jak wyjątkowa przygoda czeka ich w tym miejscu? Poznaj pięć subregionów Podkarpacia. Każdy z nich ma coś unikatowego do zaoferowania odwiedzającym województwo. Roztocze Południowe. Krainę charakteryzują walory krajobrazowe, przyrodnicze i geoturystyczne. Parki krajobrazowe, rezerwaty, ekoszlaki i ścieżki dydaktyczne. Klimat obszaru podtrzymują niewielki ruch samochodowy i małe zaludnienie. Subregion może poszczycić się również zróżnicowanym dziedzictwem kulturowym i historycznym. To idealny kierunek dla turystyki pieszej, rowerowej, uzdrowiskowej oraz kulturowej. Każdy znajdzie tutaj cichy i spokojny zakątek dla siebie, by w spokoju spędzić czas w otoczeniu natury. Rzeszów. Samo miasto i otaczający je region stanowią najczęściej pierwszy przystanek na mapie zwiedzania Podkarpacia. Często traktowany jest jako baza wypadowa dla kierujących się w dalsze zakątki regionu. Turyści nie wiedzą, że ich podkarpacka przygoda z powodzeniem może zacząć się już tutaj. To doskonałe miejsce do połączenia spotkań biznesowych z turystyką weekendową o tematyce kulturowej i edukacyjnej. Dolina Sanu i Wisły. Kraina bogata w walory przyrodnicze i krajobrazowe oraz bogate dziedzictwo kulturowe. Turystów przyciągają również unikatowe miejskie układy architektoniczne oraz dziedzictwo przemysłowe i pomilitarne. Subregion jest miejscem, które z powodzeniem odwiedzić mogą lubiący aktywnie spędzać czas, zapaleńcy historii, jak również szukający wytchnienia na szlakach pielgrzymkowych i w obiektach sakralnych. Beskid Niski. To najdziksze góry w Polsce. Kraina bogata w zapierające dech w piersiach krajobrazy, bogatą faunę i florę. Znajduje się tu Magurski Park Narodowy oraz liczne parki krajobrazowe. Beskid Niski słynie również z bogatej oferty przyrodoleczniczej w lokalnych uzdrowiskach. Warto również zwrócić uwagę na sakralne dziedzictwo kulturowe, dawne opuszczone łemkowskie wioski oraz piękne małomiasteczkowe układy urbanistyczne.
Bieszczady to połączenie unikalnej w skali Europy przyrody oraz wyjątkowego dziedzictwa kulturowego i historycznego. Oprócz piękna przyrody, klimat tworzą nieistniejące już wioski, które zostawiły po sobie ślad w postaci ruin pięknie wpisujących się w lokalny krajobraz. Bieszczadzki Park Narodowy i parki krajobrazowe oferują ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów szlaków dla turystyki pieszej, rowerowej i konnej, a bogata oferta obiektów kulturowych i historycznych opowiada piękną historię bieszczadzkich ludzi i miejsc. Morze Bieszczadzkie, czyli Jezioro Solińskie, to raj dla miłośników turystyki wodnej. Podkarpackie subregiony nie mają sztywno określonych granic. Nie wpisują się w administracyjne podziały gmin i powiatów. Wyznacza je kultura i natura, które przez lata stworzyły unikatowe odrębne krainy, z zachowaną harmonią kultury i przyrody, nadając im unikatową, lokalną tożsamość. Warto zobaczyć je wszystkie i na własnej skórze doświadczyć każdej z nich. Zapraszamy! Województwo podkarpackie.